Witaj. Jestem wirtualnym doradcą firmy InPost. Jestem tu, by udzielać informacji na temat usługi paczkomaty InPost. Nazywam się Anna, a jak ty masz na imię?
Widzę, że znasz tajny kod. Najpierw powiedz mi, czy masz ukończone osiemnaście lat. Chcesz, żebym się rozebrała? Znajdź na stronie InPost informacje o paczkomatach i przekonaj mnie, że wiesz o nich wszystko. Przez ile dni w tygodniu możesz odbierać paczki z paczkomatu? Pierwszy punkt dla ciebie. Widzę, że się czegoś dowiedziałeś. Za dobrze wykonane zadanie, miła nagroda. Chcesz więcej? To powiedz mi, jaka jest maksymalna waga paczki, którą można wysłać paczkomatem. Imponujesz mi. Wiedziałam, że trafiłam na świetnego gracza. Gramy dalej? Czy wiesz, jak poinformujemy cię, że paczka czeka w paczkomacie? Brawo! Pewnie już sobie wyobrażasz, jak wyglądam bez koszuli. Chcesz zobaczyć więcej? Odpowiedz, przez ile godzin na dobę otwarty jest paczkomat? Dokładnie o to chodziło. Ale jeszcze się z tobą pobawię. Powiedz mi, jaka jest maksymalna długość paczki o gabarycie C, którą możesz wysłać przez paczkomat? Super. W nagrodę koszula na ziemi. To jeszcze nie koniec zabawy. Postaraj się bardziej. Powiedz, jaka jest cena za paczkę o gabarycie A? Jesteś najlepszy. Zaproś do zabawy znajomego, wpisując jego adres e-mail.